No i pacjent. Skrzynia biegów automatyczna do BMW E61. Proszę, byście podpowiedzieli, co zrobić, bo po wymianie oleju była zdjęta skrzynia biegów oczywiście, razem z tym sprzęgłem. Nie został nalany olej do sprzęgła hydrokinetycznego. Znaczy się został nalany, ale przy zakładaniu tam jakiś problem był, to został zlany. Oczywiście w skrzyni olej był, nie? Założony, uzupełniony olej tak jak trzeba. Poza oczywiście tym olejem w sprzęgle, nie? Tym hydrokinetycznym. No i skrzynia biegów nie poszła. Co byście podpowiedzieli, żeby można było tą skrzynię uruchomić? W sobotę chcę ją wsadzić, chcę ten błąd naprawić. Naleję tego oleju do tej skrzyni hydrokinetycznej. Tam widziałem tutoriale, czy tam nie tutoriale, tam jak tam zmieniają te oleje i piszą, że mówią, że trzeba olej nalać do przelewu, żeby aż tam kapało z tego. No i co? Założę i zobaczymy, nie? Ale może coś podpowiecie mi w międzyczasie, żebym się może nie naszarpał z tą skrzynią, nie nawkładał, bo ja nie mam warunków, nie mam warsztatu, tylko robimy to garażowo. Proszę o komentarze z pomocą. Dziękuję.